Witam Cię serdecznie na moim profilu. Dzisiaj przychodzę do Ciebie z tematem żywej wody. Tak, dobrze słyszysz. Żywa woda. Wodę dzielimy na żywą i na wodę martwą. Nazywam się Agata Giętka, jestem technologiem chemikiem, doradcą w ujęciu CBD i codziennie polecam, rekomenduję w terapii, którą prowadzę, picie żywej, zdrowej wody. Dużo osób nie ma o tym pojęcia. Dzisiaj ten filmik jest takim zarysem. Chcę Ci powiedzieć, co to jest żywa woda. Ale zanim do tego przejdę, to bardzo Cię proszę, odpowiedz sobie na takie pytanie. Ile płacisz za wodę? Tą w kranie, która Ci płynie miesięcznie i tą w zgrzewkach, którą kupujesz? 90% ludzi nie ma pojęcia, ile wydaje miesięcznie na wodę. Kolejne pytanie, co to jest żywa woda? Czy wiesz, czy masz świadomość, jaką wodę pijesz? Czy woda, którą pijesz, ma właściwości prozdrowotne? No i wreszcie takie pytanie, czy wiesz, co to jest kwasica i jak sobie radzić z zakwaszeniem organizmu? Jeśli chcesz poznać odpowiedzi na te pytanie, to umów się ze mną na 20-minutową darmową konsultację. Wszystko Ci wyjaśnię o tej żywej wodzie i wierzę, że znajdziesz na to czas. A jeśli naprawdę już nie masz czasu, to pod tym filmikiem poproś mnie o 10-minutowy filmik na temat żywej wody. Tymczasem mam nadzieję do zobaczenia na żywo na umówionym spotkaniu. Uściski. Dużo zdrowia.